Ale brzydko mu powiedział.
Jakie bomby, jak ja byłem na ziemi? No o czym ty pieprzysz? Przestań pić. Ja żadnej bomb nie zrzucałem.
Ej, tu był typ w ogóle. Za tobą, za nami, centralnie po lewej stronie drogi, no.
Widzę go, widzę go.
Lewo.
Ojej, ojej, kurwa, leci znowu.
Jeci ta!
Oj, rozjebał
No, się przywalił. <laughs> Ej, czy to się liczy jako
No się. Pelota moja, o kurde, ale w drifta.
Jedzie. Ruszamy. Go, go, go. Uła. Stop, stop.
Zaćpało się? Po prawej. Right.
Dobra, trakcję mamy lewą i prawą uszkodzoną.
Front, front, front.
I naprzód. No właśnie. Jakiś pojazd są potrzebny czy coś? Adam, jak ma ten sobie, kurwa, wyścigi, kurwa, traktorów w takim stanie? Ja pierdolę!
Ja nie chcę tego płotnika. On był taki fajny nowy,
Andrzeju, nie denerwuj się. To się pomaluje.
Jak mogę nie denerwować, kurwa?
Czekajcie, ja wejdę na tą minę. Kiedyś te miny nie wybuchały, przynajmniej na Altisie. Dobra, robimy to. Ostrożnie.
Teraz na Altisie.
Montować film. Akurat mają takie wyczucie, że gdy ja sobie wszedłem do gry, dostałem film do montażu. Jej.
Mnie do Harvardu powinni przyjąć.
Musisz z pierwszej osoby startować, inaczej się nie liczy.
Nie no, z trzeciej startuję oczywiście. <laughs> Ja pierdolę, działa! O nie, o kurwa. Nie działa.
Hey, what happened? Help. I'm stuck.
Yeah, boy.
200 meters right.
Napisał. Propozycja Arma
To możecie mi podesłać linka, jak ktoś ma.
O kurwa. Wpisz... O kurwa. Wpisz tu.
Rakietę chyba puścił, kurde, uważaj. Strzela rakietami.
Ale też szybciej na
Do tego punktu. To czekaj, polecę po tych za nami co są po prostu.
Zaraz, tak? Czy gdzie jesteście? A.
To nie Filip Uwaga!
Nie.
Chudli budli budliki, chudliki budliki, chudli budli budliki, budli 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 le, budli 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 le, budli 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 le, chudli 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 le.
Jaką oni muszą mieć bekę z ciebie, jaką oni
Zaraz będzie podczas buta. Idziemy, kurwa. Kurwa, po chuj on tam jest.
Zwaliłem się. On
To z buta biegniemy.
Ty, idzie do cię zabójca. Uciekaj ty, Mikel, Mikel, Mikel!
Chłop się kurwa w drzwiach nie mieści.
Ty, na serio idzie do ciebie zabójca.
Kebab na podwójnym ostrym
Kurwa, co to jest?
Kurwa w berka się bawią.
Ej, to jest cywil? Nie, czy...